W dzisiejszym wydaniu Agrowiadomości Nonstop m.in. razem z prezesem Polskiego Związku Producentów Roślin Zbożowych Stanisławem Kacperczykiem postaramy się podsumować tegoroczne zbiory zbóż. Należności celne przywozowe w sektorze zbóż ustalone przez Komisję Europejską. Posiadacze lasów mogą składać wnioski o przyznanie pomocy na inwestycje zwiększające odporność ekosystemów leśnych i ich wartość dla środowiska. W skupach znów trochę lepszych wieści zyskiwały zboża, rzepak i żywiec wołowy. Zbiory zbóż dobiegły końca. Choć na początku roku plony nie zapowiadały się tak dobrze, okazało się, że tegoroczne wyniki są zaskakująco dobre. Po bezśnieżnej zimie synoptycy prognozowali suszę stulecia. Na szczęście majowe i czerwcowe opady uratowały plantacje.
Ten rok, jeżeli chodzi o warunki, również był dla rolników trudny, bo nie tylko sucha wiosna, praktycznie 2 miesiące nie mieliśmy deszczu w wielu regionach, ale również później opady, przymrozki. Myślę, że w tym roku był bardzo wielki sprawdzian dla umiejętności rolników z zakresu stosowania zarówno nawozów, jak również środków ochrony roślin. I ci, co zrobili to dobrze, myślę, że uzyskali niezłe efekty.
Ze wstępnego szacunku Głównego Urzędu Statystycznego wynika, że zbiory zbóż w Polsce mogą wynieść prawie 28 milionów ton, czyli o 11% więcej niż w ubiegłym roku. Większe są też plony. Eksperci GUS oszacowali je średnio na poziomie blisko 10% większym niż przed rokiem.
Jeżeli chodzi o plony i zbiory, myślę, że są większe jak w roku ubiegłym. Rok mieliśmy ubiegły ciężki, ale to nie są zbiory większe od średniej wieloletniej. I znowu są bardzo zróżnicowane, jeżeli chodzi o nasz kraj. Są regiony, gdzie plony są bardzo niskie, a wydawałoby się, że powinny być wysokie, chociażby wschodnia część Polski, Zamojszczyzna, gdzie przymrozki, jak również czasami nadmiar wody spowodował, że te plony są rzędu 5-6 ton. I są regiony, gdzie rolnicy osiągali wręcz rekordowe plony, a wręcz w niektórych gospodarstwach były bite rekordy, jeżeli chodzi o zbiory pszenicy, nawet powyżej 12 ton.
Radość z wysokich plonów zaburzają niskie ceny skupu wyprodukowanego ziarna. Aktualne ceny w skupach jak zwykle w naszym raporcie cenowym, a tuż po nim obszerna wypowiedź prezesa Stanisława Kacperczyka, w której m.in. poruszany jest problem niskich cen w skupach oraz działania, jakie Polski Związek Producentów Roślin Zbożowych czyni, by przeciwdziałać temu zjawisku.
27 sierpnia weszło w życie rozporządzenie wykonawcze Komisji Europejskiej ustalające należności celne przywozowe w sektorze zbóż.
Ostatnio nas, rolników, bardzo bulwersuje to, że najpierw kilka dni temu mówiło się i podjęto decyzję o obniżce ceł, a 2-3 dni temu mamy decyzję tutaj komisji, która te ceny w ogóle, cła w ogóle na zboża znosi. Czyli automatycznie otwieramy kraje trzecie na import zboża, które będą eksportować zboże do Polski. A wiemy, że nawet najmniejsza partia towaru postawiona na granicy do dyspozycji handlu w tych cenach niskich rzutuje na cenę po prostu w całym kraju. Dlatego też nie wiemy, czym się kierowała Unia, żeby te cła znosić.
Jak zauważa prezes Polskiego Związku Producentów Roślin Zbożowych, zboże trafiające na rynek z krajów spoza Unii Europejskiej będzie produkowane bez obostrzeń obowiązujących na terenie wspólnoty. Możliwość stosowania substancji zakazanych na terenie np. Polski przez rolników spoza Unii powoduje, że konkurowanie z nimi staje się bardzo trudne. Istnieje ryzyko, że wjeżdżające zboże będzie posiadało pozostałości zakazanych substancji na terenie wspólnoty. Do 11 września w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa posiadacze lasów mogą składać wnioski o przyznanie pomocy na inwestycje zwiększające odporność ekosystemów leśnych i ich wartość dla środowiska.
Pomoc można uzyskać na takie zabiegi jak przebudowa składu gatunkowego, m.in. wprowadzanie drugiego piętra, dolesianie luk powstałych w wyniku procesu chorobowego, zróżnicowanie struktury drzewostanu, zakładanie remizy, czyszczenia późne albo też zabiegi ochronne przed zwierzyną.
Wnioski o przyznanie wsparcia należy składać do biur powiatowych agencji właściwych ze względu na miejsce zamieszkania lub siedzibę wnioskodawcy. Prezes agencji w terminie 2 miesięcy od dnia zakończenia naboru wniosków o przyznanie pomocy poda do publicznej wiadomości na stronie internetowej administrowanej przez agencję informacje o kolejności przysługiwania pomocy w województwie mazowieckim i łącznie w pozostałych województwach. Więcej informacji na temat tego poddziałania można uzyskać w biurach powiatowych i oddziałach Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa pod numerem bezpłatnej infolinii 838 00 84 oraz na stronie www.arimr.gov.pl. Po ostatnich opadach wszystko wskazuje na to, że sezon grzybowy 2020 jest w pełni. Dużo osób chwali się znalezionymi okazami, a co niektórzy nawet pełnymi koszykami. Warto więc udać się do lasu na poszukiwania. Jeśli podczas grzybobrania nie jesteśmy pewni, czy grzyb jest jadalny, lepiej będzie go pozostawić dla doświadczonego grzybiarza lub zebrać i zanieść do Wojewódzkiej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej. Tam specjaliści sprawdzą grzyby i powiedzą, czy nadają się do spożycia. W tym sezonie pierwsze grzyby pojawiły się wyjątkowo wcześnie. Ciepłe i deszczowe majowo-czerwcowe dni spowodowały, że w polskich lasach wyrosły pierwsze maślaki, borowiki czy koźlaki. Dla grzybów dogodnymi warunkami są wilgoć i ciepło, których miejscami nie brakowało i teraz również nie brakuje.
Już dziś zapraszamy Państwa do uważnego śledzenia naszego kanału. W jednym z najbliższych filmów z cyklu Nawozy Non-Stop specjalnym gościem Pawła i Kamila będzie jeden z najlepszych skoczków narciarskich świata, wielokrotny medalista Mistrzostw Polski, bardzo popularny i lubiany Piotr Żyła. Widzowie dowiedzą się m.in. co łączy Piotrka z rolnictwem, jakie są podobieństwa między skokami narciarskimi a pracą w gospodarstwie rolnym oraz jak wyśmienity skoczek radzi sobie z koszeniem pszenicy. Kolejny tydzień w skupach, gdzie zdecydowanie więcej było zmian na plus. Rosły średnie krajowe niemal wszystkich zbóż, zyskiwały także ceny za tonę ziarna rzepaku i kilogram żywca wołowego. W 10 województwach rosły w ostatnim tygodniu ceny za tonę pszenicy konsumpcyjnej. Wzrosła o 20 zł m.in. maksymalna cena dla Polski. W połowie województw najwyższe kwoty mają siódemkę na początku. Średnia krajowa zyskała w ostatnim tygodniu 9 zł i osiągnęła taką samą wartość jak miesiąc temu. Trend miesięczny pszenicy paszowej zmienił kolor na zielony. Średnia krajowa jest wyższa od tej sprzed miesiąca o 3 zł, a w ostatnim tygodniu zyskała 4 zł. Ceny na plus zmieniły się w 5 województwach. Zyskała 10 zł, m.in. maksymalna cena dla Polski. Jeszcze mniej zmian, jeśli chodzi o skrajne ceny w poszczególnych województwach w przypadku pszenżyta. Tam, gdzie one nastąpiły, miały charakter dodatni. I mimo iż cena maksymalna i minimalna dla Polski pozostały bez zmian, to jednak średnia krajowa w ostatnim tygodniu zyskała 7 zł. Nie zmieniła się w ostatnim tygodniu średnia krajowa cena za tonę żyta konsumpcyjnego. Jej trend miesięczny wciąż pozostaje ujemny, ale w ostatnim tygodniu były symptomy zmian na lepsze. Wzrosły ceny w trzech województwach, o 20 zł wzrosła maksymalna kwota dla Polski. Aż 820 zł za tonę jęczmienia oferuje Biuro Maklerskie Warszawskiej Giełdy Towarowej w Śremie. To cena zdecydowanie przewyższająca te w pozostałych skupach. W dwóch województwach w ostatnim tygodniu zmiany na plus, 2 zł zyskała średnia krajowa, która jest identyczna jak na początku sierpnia. W trzech województwach północno-zachodniej Polski zmieniły się w ostatnim tygodniu ceny oferowane za tonę owsa konsumpcyjnego. Większość zmian była ujemna, co spowodowało stratę średniej krajowej o kolejne 3 zł. Skrajne ceny dla Polski zmieniły się o 10 zł, maksymalna w dół, minimalna w górę. Utrzymują się wysokie ceny za tonę kukurydzy suchej. W ostatnim tygodniu najwyższe kwoty oferowane za ziarno zmieniły się w dwóch województwach. Średnia krajowa pozostała jednak na niezmienionym poziomie, podobnie jak skrajne ceny dla Polski. Rosną ceny oferowane za tonę rzepaku. W ostatnim tygodniu zyskiwały one w większości województw. O 30 zł do poziomu 1700 zł wzrosła maksymalna cena dla Polski. Średnia krajowa zyskała 7 zł, ale trend miesięczny wciąż pozostaje ujemny. Nie zmieniła się w ostatnim tygodniu średnia krajowa cena za kilogram żywca wieprzowego, która jest niższa od tej sprzed miesiąca o 13 groszy. Tylko w czterech województwach nanosiliśmy niewielkie korekty cenowe, dwie na plus i dwie na minus. O 10 groszy wzrosła minimalna cena dla Polski.
Coraz bliżej wartości 7 zł jest średnia krajowa cena za kilogram żywca wołowego. W ostatnim tygodniu zyskała ona 9 groszy. To efekt wzrostu w 6 województwach. Nie zmieniły się skrajne ceny dla Polski, ale coraz więcej jest miejsc, w których najwyższa cena sięga co najmniej 8 zł.
Ten rok, jeżeli chodzi o warunki, również był dla rolników trudny, bo nie tylko sucha wiosna, praktycznie 2 miesiące nie mieliśmy deszczu w wielu regionach, ale również później opady, przymrozki, które trwały kilka dni nawet i były spadki temperatur do -8, nawet może czasami przy gruncie więcej. To wszystko miało wpływ na wielkość plonów. W miesiącu maju przyszła już normalna pogoda, przekropna. To powodowało, że rośliny starały się nadrabiać to, co wcześniej straciły. W tym roku był bardzo wielki sprawdzian dla umiejętności rolników z zakresu stosowania nawozów, jak również środków ochrony roślin. Ci, co zrobili to dobrze, myślę, że uzyskali niezłe efekty. Plony i zbiory są większe jak w roku ubiegłym. Rok mieliśmy ubiegły ciężki, ale to nie są zbiory większe od średniej wieloletniej. I znowu są bardzo zróżnicowane, jeżeli chodzi o nasz kraj. Są regiony, gdzie plony są bardzo niskie, a wydawałoby się, że powinny być wysokie, chociażby Zamojszczyzna, gdzie przymrozki, jak również czasami nadmiar wody spowodował, że te plony są rzędu 5-6 ton. I są regiony, gdzie rolnicy osiągali wręcz rekordowe plony pszenicy nawet powyżej 12 ton. Jeżeli chodzi o okres samych żniw, myślę, że sprzyjał rolnikom, chociaż znowu ze względu na różnorodność, położenie, w wielu regionach była pogoda przekropna, szczególnie przed żniwami i to powodowało, że rolnicy mieli problemy znowu z nadmiarem wody, topiły się kombajny. W naszym tutaj regionie w okresie żniw mieliśmy sprzyjającą pogodę, można było szybko i sprawnie dokonać zbioru tego, co urosło na polu. Jak zwykle mieliśmy problemy i mamy z cenami zbóż, bowiem te ceny w dalszym ciągu są niskie, a w okresie żniw szczególnie niskie. To jest coś niezrozumiałego, bowiem te ceny nie potrafią nawet zrekompensować kosztów produkcji. Są niższe w wielu przypadkach jak w roku ubiegłym, mimo że następuje inflacja i środki do produkcji drożeją. Te ceny możemy porównać z okresu żniw do cen sprzed 20-30 lat, z cen skupu interwencyjnego, które wtedy były. Pszenica, pamiętam, była po 660 zł. W tej chwili pszenica konsumpcyjna nie zawsze taką cenę osiągała w okresie żniw, a pszenica paszowa była dużo tańsza.
Mamy problemy z cenami żyta, z cenami owsa są znacząco niższe jak w roku ubiegłym. Jeżeli chodzi, jak zaradzić tym niskim cenom, myślę, że można tutaj podejmować następujące decyzje. Po pierwsze, pokusić się na zabezpieczenie w gospodarstwach bazy magazynowej. Wiele gospodarstw posiada odpowiednią bazę, posiada silosy, jest w stanie sprzedawać ten towar, podejmować decyzje o sprzedaży w dogodnych dla nich sytuacji i warunków i wyczekiwać po prostu na wzrost cen. Niemniej jednak jest gro gospodarstw, które jest w jakiś sposób zmuszone, nie posiadając bazy magazynowej, do sprzedaży tego zboża, no i wtedy ci rolnicy tracą ze względu na niskie ceny. Jeden sposób to jest po prostu czekanie na dogodne warunki sprzedaży. Druga sprawa to jest sprawa eksportu polskiego zboża. Wiemy, że w normalnych warunkach ten eksport sięga i w tym roku też powinien sięgać 4 do 6 milionów ton. Aby ten eksport zaistniał i aby można było wyeksportować to zboże, musimy posiadać odpowiednią infrastrukturę portową i warunki do szybkiego załadunku statków i wywiezienia tego zboża z Polski. Niestety warunki, które w tej chwili mamy w portach, nie zawsze się sprawdzają i nie zawsze spełniają te wymogi. Bardzo drogie są frachty statków, postój statków w porcie i przetrzymywanie tego statku przez kilkanaście dni do załadunku zbożem wpływa na cenę. Chciałem również zwrócić uwagę na ceny w zależności od położenia danego gospodarstwa w Polsce, bowiem ceny na północy wręcz niektórzy rolnicy mówili, że są w porządku. To znaczy cena w porcie 780-800 zł, ale jak już popatrzymy na transport tego zboża z centrum Polski, ze wschodu, to wtedy okazuje się, że ten transport kosztuje około 100 zł do tony. Czyli ta pszenica, która tam w porcie kosztuje 70 i rolnik, który posiada gospodarstwo blisko portu, osiągnie tą cenę, która zdawałoby się, że jest satysfakcjonująca, to dla nas jest to cena 670-680 zł tutaj w centrum. Chciałem również zwrócić uwagę na cenę na Matif. Cena w Polsce jest niższa od 10 do 15%. Uważam, że również tak nie powinno być. Ostatnio nas, rolników, bardzo bulwersuje to, że kilka dni temu mówiło się i podjęto decyzję o obniżce ceł, a 2-3 dni temu mamy decyzję tutaj komisji, która cła w ogóle na zboża znosi. Czyli automatycznie otwieramy kraje trzecie, które będą eksportować zboże do Polski. A wiemy, że nawet najmniejsza partia towaru postawiona na granicy do dyspozycji handlu w tych cenach niskich rzutuje na cenę po prostu w całym kraju. Dlatego też nie wiemy, czym się kierowała Unia, żeby te cła znosić, tym bardziej, że Bardzo nas to boli, że u nas musimy stosować wszelkiego rodzaju wymogi w zakresie technologii, czyli stosowania środków, które są dopuszczone, a z drugiej strony wjeżdża do nas zboże z krajów, gdzie tych wymagań nie przestrzegają i stosują środki, które u nas są zabronione. Także jest to bardzo poważna sprawa. Jeżeli chodzi o nasze działania, aby ceny były stabilne i żeby były w miarę zadowalające dla rolników, to upominamy się cały czas o tą infrastrukturę portową, o to, żeby nasz kraj mógł płynnie sprzedawać to zboże za granicę. Ostatnio wystosowaliśmy pismo do pana premiera, otrzymaliśmy odpowiedź o tym, że będą podejmowane odpowiednie działania, aby te porty zarówno w Gdyni, jak i w Świnoujściu uruchomić. Myślę, że warto podkreślić jeszcze jedną bardzo ważną sprawę. Praktycznie zanika nam hodowla w gospodarstwach na wsi. To, co produkowały gospodarstwa do tej pory na jakby samo zaopatrzenie ich pokarm w paszę dla zwierząt, które w tych gospodarstwach były utrzymywane, w tej chwili praktycznie tych zwierząt w gospodarstwach nie ma. Dlatego też praktycznie większość rolników podejmuje działania, aby to zboże sprzedać. Zastanawiamy się, co zrobić, aby to zboże zagospodarować w dobrych cenach w Polsce. Czyli jeden kierunek eksport, drugi przetwórstwo, trzecie bioetanol, a niektórzy nawet mówią o sprawach wykorzystywania do celów, które wydaje nam się wręcz, które nie powinny mieć miejsca, czyli sprawa ogrzewania, bowiem wiemy, że brykiet i wszystkie tutaj opałowe rzeczy są droższe aniżeli, i to dwukrotnie, niejednokrotnie, aniżeli chociażby owies, który kosztuje w tej chwili 350 czy 400 zł, a brykiet kosztuje 800 czy więcej. Także tego typu tutaj mamy problemy. Również liczymy, że rozwiązaniem, który będzie sprzyjał uzyskiwaniu lepszych cen na zboża, pomijając pośredników, będzie platforma żywnościowa. Mieliśmy jej start, niewiele było podpisanych kontraktów na tym etapie eksperymentalnym. W chwili obecnej ma działać już prawidłowo. Liczymy, że rolnicy będą mieli szansę sprzedaży większych partii na platformie. Platforma ruszała w okresie, kiedy wielu rolników miało już podpisane kontrakty terminowe, bowiem rolnicy zabezpieczają ryzyko po prostu również spadku cen i praktycznie było mało dostawców sprzedających na platformie. Liczymy, że teraz ten temat ruszy.
Chciałbym również zwrócić uwagę na problemy, z którymi borykają się rolnicy w produkcji, a których wcześniej nie podniosłem. Jest to sprawa plagi, mysz i różnego rodzaju szkodników, które żerują w zbożach. Wystąpiliśmy kilka dni temu do ministra w sprawie podjęcia działań. Wypowiadał się na ten temat i pan dyrektor JOR-u, i przedstawiciele nauki. Chodzi o znalezienie sposobu ograniczenia występowania szkodników, bowiem w wielu regionach, szczególnie w rejonie wrocławskim, szkodniki spowodowały bardzo wiele strat. Jak nas informuje jeden z naszych rolników, pan Alfred Kieloch, w jego gospodarstwie i okolicznych gospodarstwach plony rzędu 2-3 ton, a niektórzy rolnicy musieli likwidować po prostu swoje plantacje. Czekamy na odpowiedź, podjęcie działań. Są również sposoby, aby ograniczyć nie tylko ptaki, bo w ten sposób to rolnicy stosują, stawiają zwyżki na polach, stawiają kołki, aby ptaki po prostu robiły porządek z myszami, ale również zastanowienie się nad możliwością po prostu chemicznego zwalczania tych szkodników, co z powodzeniem robią już farmerzy amerykańscy.